Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tłumaczycie, że za wzrost cen odpowiadają czynniki zewnętrzne, Putin, pandemia, ale to nie tylko wzrost cen gazu, energii elektrycznej, paliwa, materiałów budowlanych, to jest ogólna inflacja. I za to odpowiadacie też wy, rządzący, poprzez liczne podatki, które nakładacie, wzrost VAT-u, którego nie obniżyliście, opłatę emisyjną do paliwa, opłatę mocową do prądu i tak dalej, i tak dalej. Ale to także są szkodliwe regulacje rynku. W 2018 roku wprowadziliście, znowelizowaliście ustawę o magazynowaniu gazu, która miała doprowadzić monopolistyczną pozycję PGNiG po to, żeby konkurencję wykurzyć. Gdy nie ma konkurencji, wówczas wiadomo, że są wyższe ceny. I to, co robicie, to jest po prostu oszustwo. Te wyższe ceny i tak Polacy zapłacą, tylko nie dzisiaj, tylko za kilka lat, gdy już nie będziecie rządzić i nie będziecie ponosić za to odpowiedzialności. To jest oszustwo. Dziękuję bardzo.
Konfederacja, wolność i niepodległość.